Skąd się wzięło Psycho Forum? W 2022 roku, zainspirowani przez kilka organizacji kościołów zagranicznych, podjęliśmy się dyskusji na temat zdrowia psychicznego imigrantów z Ukrainy, którzy wówczas przybywali do naszego kraju. Do dyskusji zaprosiliśmy terapeutów, psychiatrów, psychologów, szerokie grono reprezentujące ewangeliczne środowisko. Ale już wiosną 2023 roku doszliśmy do wniosku, że powinniśmy ten temat kontynuować szerzej. Że już nie tylko powinniśmy rozmawiać o zdrowiu psychicznym imigrantów, ale przede wszystkim Polaków, członków naszych społeczności albo szerzej w ogóle społeczeństwa, w którym żyjemy. Dlatego też zrodziła się idea pierwszego Psycho Forum, które miało miejsce na jesieni zeszłego roku, które miało być małym zgromadzeniem 30 osób, okazało się konferencją na 150 osób. Wtedy wiedzieliśmy, jak ważny to jest temat i dlatego podjęliśmy się dalszych prac, a już na wiosnę będziemy mieli konferencję dotyczącą zdrowia psychicznego młodego pokolenia.